SłowoBoże na dziś, środa, czwartego października dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wspomnienie świętego Franciszka z Asyżu. Czytanie z Księgi Nehemiasza. Ja, Nehemiasz, w miesiącu Nisan dwudziestego roku panowania króla Artakserksesa wykonywałem swój urząd. Wziąłem wino i podałem królowi i w jego obecności nie okazywałem smutku. Lecz król mi rzekł: Czemu tak smutno wyglądasz? Przecież nie jesteś chory. Nie, lecz masz jakieś zmartwienie? I przeraziłem się do najwyższego stopnia i rzekłem królowi: Niech król żyje na wieki. Jakże nie mam smutno wyglądać, gdy miasto, gdzie są groby moich przodków, jest spustoszone, a bramy jego są strawione ogniem. I rzekł mi król: O co chciałbyś prosić? Wtedy pomodliłem się do Boga niebios i rzekłem królowi: I jeśli to wyda się słuszne królowi, i jeśli sługa twój ma względy u ciebie, to proszę, abyś mnie posłał do Judy, do grodu grobów moich przodków, abym go odbudował. I rzekł mi król, podczas gdy królowa siedziała obok niego: Jak długo potrwa twoja podróż i kiedy powrócisz? I król, gdy podałem mu termin, raczył mnie wyprawić. I rzekłem królowi: Jeśli to wyda się słuszne królowi, proszę o wystawienie dla mnie listów do namiestników Transeufratei, aby mnie przepuścili, aż dotrę do Judy. Również pisma do Asafa, zarządcy Lasu Królewskiego, aby mi dał drewno do sporządzenia bram twierdzy przy świątyni, bram muru miejskiego i domu, do którego się wprowadzę. I król mi zezwolił, gdyż łaskawa ręka Boga mojego była nade mną. Oto SłowoBoże. Psalm responsoryjny sto trzydziesty siódmy. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Nad rzekami Babilonu siedzieliśmy, płacząc na wspomnienie Syjonu. Na topolach tamtej krainy zawiesiliśmy nasze harfy. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Bo ci, którzy nas uprowadzili, żądali od nas pieśni. Nasi gnębiciele żądali pieśni radosnej. Zaśpiewajcie nam którąś z pieśni syjońskich. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Jak możemy śpiewać pieśń pańską w obcej krainie? Jeruzalem, jeśli zapomnę o Tobie, niech uschnie moja prawica. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Niech mi język przyschnie do gardła, jeśli nie będę o Tobie pamiętał, jeśli nie wyniosę Jeruzalem ponad wszelką swoją radość. Kościele święty, nie zapomnę Ciebie. Alleluja, alleluja, alleluja. Wyzułem się ze wszystkiego i uznaję to za śmieci, bylebym pozyskał Chrystusa i w Nim się znalazł. Alleluja, alleluja, alleluja. Słowa Ewangelii według świętego Łukasza.
Gdy Jezus z uczniami szedł drogą, ktoś powiedział do niego: Pójdę za tobą, dokądkolwiek się udasz. Jezus mu odpowiedział: Lisy mają nory i ptaki podniebne gniazda, lecz Syn Człowieczy nie ma miejsca, gdzieby głowę mógł położyć. Do innego rzekł: Pójdź za mną. Ten zaś odpowiedział: Panie, pozwól mi najpierw pójść pogrzebać mojego ojca. Odparł mu: Zostaw umarłym grzebanie ich umarłych, a ty idź i głoś Królestwo Boże. Jeszcze inny rzekł: Panie, chcę pójść za tobą, ale pozwól mi najpierw pożegnać się z moimi w domu. Jezus mu odpowiedział: Ktokolwiek przykłada rękę do pługa, a wstecz się ogląda, nie nadaje się do Królestwa Bożego. Oto słowo Pańskie.